Witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku coś dla kobiet w ciąży, sportowców, osób starszych, czy tych, które szukają zdrowej alternatywy dla cukru spożywczego. Mowa o melasie, która jest określana czarnym złotem albo czarnym cudem przyrody. Dlaczego czarnym? Dlatego, że ma ona postać ciemnego, gęstego syropu i jest ona produktem ubocznym produkcji cukru spożywczego. Wyróżniamy trzy rodzaje melasy. Jest to melasa buraczana, trzcinowa i karobowa. Najzdrowszą jest ta trzcinowa, ponieważ zawiera ona mniej sacharozy, 38%. Wytwarzana jest oczywiście z cukru trzcinowego. Buraczana natomiast zawiera 50% sacharozy wytwarzanej z cukru buraczanego. No i karobowa, która jest najmniej popularna. Wytwarzana ona jest z karobu, czyli z mączki chleba świętojańskiego, a karob, nawiasem mówiąc, jest dobrym zamiennikiem kakao, szczególnie dla osób, które są na nie uczulone. Właściwości melasy. Melasa ma w sobie takie dwa główne składniki. Jest to beta-glukan i witamina B5, które są odpowiedzialne za wzmocnienie odporności naszego organizmu. Oprócz tego melasa zawiera żelazo. To, które znajduje się w melasie, jest niehemowane, czyli gorzej wchłanialne. W związku z tym, żeby wydobyć całą to dobro z tego produktu i całe żelazo, należy spożywać je razem z witaminą C, która ułatwia wchłanianie żelaza. Może to być na przykład sok z cytryny. Melasa również ma szereg mikroelementów i pierwiastków, które dobrze wpływają na nasz organizm, włosy, skórę. Jest to chrom, miedź, żelazo, magnez, wapń, potas. Oprócz tego melasa ma kwas foliowy, który jest dobry dla kobiet w ciąży. Jest również odpowiednia dla osób mających problemy z układem kostnym czy stawami. Także obniża poziom cholesterolu, tego LDL, czyli tego niepożądanego, a także obniża ciśnienie krwi. Jest także wykorzystywana w przemyśle kosmetycznym, ponieważ wpływa dobrze na problemy skórne, na przykład trądzik czy różne rany, owrzodzenia. Drobna uwaga na koniec. Spożywanie zbyt dużej ilości melasy może mieć efekt przeczyszczający, dlatego tutaj taka odpowiednia dawka dzienna to 1-2 łyżeczki, która dostarczy Cennych składników, właściwości i minerałów, które zawiera w sobie ten produkt. Jeżeli będziecie szukać melasy w różnych sklepach ekologicznych, czy to stacjonarnych, czy internetowych, warto zwrócić uwagę, czy jest ona siarkowana. Jeżeli zawiera w sobie dwutlenek siarki, to radziłabym poszukać innej wersji, takiej, która zawiera 100% melasy, bez żadnych dodatków. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i za aktywność pod naszymi nagraniami. Zapraszam serdecznie do subskrypcji, śledźcie nasz kanał. Dziękuję i do zobaczenia.